I dalej zwiedzamy halę piątą, gdzie cuda dziwy. Zresztą zobaczcie, jakie tu marki się wystawiają, to też pokazuje, że te targi naprawdę zbierają no, niezłe zasięgi. Tam mamy berettę, mijaliśmy nie tak dawno. Proszę bardzo. Czeska zbrojowka, też legenda sama w sobie. E, więc Benelka, proszę bardzo. No, coś, coś, co każdy miłośnik broni strzeleckiej na pewno będzie kojarzył. E, I to są rzeczy, które naprawdę można zobaczyć, można pogadać. O Boże, te strzelby, zobaczcie te magazynki. No, podejdźmy, bo to jest też szaleństwo. Tak, to pod spodem to nie lufa, tylko magazynek rurowy. Doskonale się orientujecie, że tak to wygląda. Przedłużka robi niesamowite wrażenie. Cóż dalej? No sejfy, jak wiadomo, aby posiadać broń, trzeba mieć sejf, więc sejfiarze też tutaj się wystawiają. Stroje myśliwskie. Zawsze się zastanawiam, po co myśliwym kamuflaż, ale o gustach się nie rozmawia. I wskazane tutaj termo, te, wskazana termowizja. Zatrzymajmy się, żeby nacieszyć wzrok. O, to coś ciekawszego dla nas. Jeszcze się upewnię, to jest termowizja? Noktowizja, też cudowna. O cenę nie pytam. A cóż tu mamy? O, proszę. F N V, no tak.
Zapraszamy.
O, pooglądać możemy.
Pooglądać, podotykać, ponaciskać spusty.
Ponaciskać spusty można, a zawsze mówię, że nie można.
U nas można.
<laughs> O, bajka.
Promocja.
Nie, fajnie, a nie chcę się za bardzo zbliżać, bo jeszcze taką się zarażę tą pasją, a mam już tak dużo, że uh, nie chciałbym, przepraszam bardzo. Także dzięki. Wiatróweczki, inne rzeczy. Schodzimy tutaj. Kabury wszelkiego rodzaju. Zanurzmy się w świat broni palnej.
Dam radę, jeżeli są. E, tylko trzeba przypilnować, żeby
Hmm. Stara miłość nie rdzewieje.
Tak. A dlaczego by nie sobie ułatwiać sprawę? Ładny statywik.
Tutaj stoisko obok będzie zaraz petardą.
O, tutaj mamy termowizję, a tutaj mamy prawdziwe klasyki. Zobaczcie to. No robi to wrażenie, bo to są autentyczne klasyki, które gdzieś tam zawsze sobie oglądamy, o których niektórzy marzą, niektórzy marzą. Kawał historii. Nie wiem, czy w najlepszym wydaniu, ale na pewno są to rzeczy kultowe. Choć ja akurat jestem po tej drugiej stronie mocy i właśnie podejdziemy sobie do drugiej strony mocy, bo tam są dla mnie najfajniejsza, najfajniejsza rzecz, którą zawsze marzyłem, czyli ta, ta piękna M szesnaście. Nie da się niestety tego nie kochać. A tutaj mamy cele strzeleckie. Eee, powiem szczerze, że też czasami znajduję inspirację w takich systemach, no bo to jest mega fajne. Strzelanie do tarczy papierowej po prostu jest nudne. Cel musi reagować. A jak ktoś e, lubi nieco większą ciszę, to też może sobie coś przykręcić. Dobrze, tutaj chyba jeszcze mnie w ogóle nie było. Oczywiście noży i wszelkiego rodzaju gadżetów typu e, latarki, jakieś mniejsze oporządzenie, e, wspaniałe śpiwory, wspaniałe buty. Wszystko to tu znajdziecie po prostu w ilościach e, niesamowitych. E, gdzieś tu jeszcze byli droniarze, ale to tylko tak, a jest, już widzę. Zobaczymy sobie też, bo drony są tak cudowne, również do naszych zabaw. Poza tym pamiętajcie, że my się zajmujemy airsoftem, a w airsofcie najważniejsze jest lans, a nic nie zrobi takiego lansu jak zdjęcie właśnie z drona. Tutaj mamy znaną firmę, nie będziemy jej promować, bo wystarczająco sami się promują. To tematy trochę większe. To mi się bardzo podoba, taki case'ik fajny. O, jakbyście chcieli naszego mikrogana założyć pod drona, no to ten chyba udźwignie. Także... Ile?
dwa i pół kilo.
No i to jeszcze trochę musimy większego. A macie tego rolniczego, który tam czterdzieści kilo?
Tu jest taki pięćdziesiąt nawet.
pięćdziesiąt kilogramów. To można już pomyśleć. Zastanowimy się jeszcze z zakupem. Dzięki. No, jak ktoś lubi niemieckie marki, to jest to taka pewna. Bracia Koch niech do nas przemówią. Zobaczmy. <laughs> To chyba nikomu nie muszę tłumaczyć co i jak. Westchnijmy sobie i do przodu, bo czas goni.
Mamy też tu, to już nie jest ciekawostka, wydruki trzy D są wszędzie, jak widzicie, również przy broni palnej, czy przy w ogóle oporządzeniu jakichś e, dodatkowych kwestiach związanych z, czy z replikami, czy, czy z bronią. Te wydruki zaczynają mieć naprawdę już szeroki zakres i fajne rzeczy można robić. No dobrze. Błyskawiczny skrót. Dzisiaj się jesteśmy tu do siedemnastej, czyli pewnie dzisiaj już nie zdążycie, ale jutro do szesnastej serdecznie zapraszam, żeby pooglądać, żeby poszerzyć swoje horyzonty, no i żeby nas odwiedzić. Także do zobaczenia.